Wspierajmy naszych to tytuł kampanii społecznej wspierającej lokalny handel i usługi, którą zainicjował i objął patronatem starosta skarżyski Michał Jędrys. Kampania została zainaugurowana konferencją, w której udział wzięli samorządowcy, przedsiębiorcy oraz młodzież. Tematy wykładów oraz dyskusja krążyły wokół pytania, dlaczego warto wspierać lokalnych przedsiębiorców. Do wspierania lokalnego handlu i działania na rzecz lokalnej wspólnoty zachęcał starosta Michał Jędrys, który otworzył konferencję i przedstawił jej cele.
Co roku zmieniała się na lepsze.
Spotykamy się dzisiaj, aby oficjalnie rozpocząć kampanię Wspierajmy Naszych, kampanię, do której zostałem zainspirowany rozmowami z lokalnymi przedsiębiorcami, mówił starosta.
Będziemy mogli funkcjonować w takiej społeczności, która będzie miała świetnie
Kampania ma zachęcać mieszkańców Skarżyska i powiatu skarżyskiego do robienia zakupów w małych, osiedlowych sklepach i korzystania z usług lokalnych firm. To sposób na to, aby wspierać drobnych przedsiębiorców z naszego miasta w konkurencji z dużymi sieciami handlowymi. Mając lojalnych klientów, małym przedsiębiorcom łatwiej będzie utrzymać się na rynku i tworzyć miejsca pracy. To także sposób na zwiększenie wpływów do budżetów samorządów lokalnych z podatków dochodowych PIT i CIT płaconych przez przedsiębiorców.
kilka czy kilkadziesiąt metrów chodnika, drogi. Czy to nie od nas zależy, szanowni? Zależność jest bardzo prosta. Im wyższe dochody jednostki samorządu terytorialnego, tym więcej inwestycji, tym więcej pozytywnych zmian w naszym otoczeniu. Musimy wiedzieć, że <clears throat> samorządy wydają te pieniądze w taki sposób, czy powinny wydawać te pieniądze w taki sposób, aby powodować coraz większe nakręcanie koniunktury rozwoju lokalnego. I to od przedsiębiorców, ale przedsiębiorców tych, którzy nie tylko prowadzą działalność gospodarczą na terenie danego samorządu, zależy dochód, ale tych, którzy tutaj są zarejestrowani. Tych, którzy z tym miejscem, powiatem skarżyskim, związali swoją przyszłość i tutaj realizują swoją działalność gospodarczą. Tutaj rozwijają się, tu inwestują i tu płacą podatki. Właśnie te podatki, o których będzie dzisiaj mowa.
Starosta Michał Jędrys przekonywał, że każdy z nas, zarówno przedsiębiorcy, jak i mieszkańcy, przyczynia się do rozwoju swojej miejscowości.
My dzisiaj nauczyliśmy się, proszę Państwa, używać takich sformułowań bardzo globalnych. Kiedy mówimy o potrzebach, kiedy mówimy, czy oczekujemy Od kogoś realizacji pewnych zadań, to mówimy bardzo ogólnikowo i na pewno nie w pierwszej osobie. Mówimy oni powinni, należy to zrobić, a przecież to od nas zależy, szanowni państwo, droga młodzieży, jak będzie rozwijała się lokalna społeczność. Jak my możemy wpłynąć na rozwój tej społeczności, to takie pytanie powinniśmy sobie dzisiaj zadawać. Dziś powinniśmy zacząć mówić w osobie pierwszej. To ode mnie zależy, jak będzie rozwijała się społeczność, jak będzie się rozwijał samorząd. Czy to ode mnie nie zależy przez przypadek, czy powstanie kolejne kilka czy kilkadziesiąt metrów chodnika, drogi? Czy to nie od nas zależy, szanowni państwo?
W dalszej części konferencji uczestnicy mogli wysłuchać dwóch wykładów wygłoszonych przez specjalistów od zarządzania finansami publicznymi i ekonomii ze Społecznej Akademii Nauk o zarządzaniu rozwojem jednostki samorządu terytorialnego w oparciu o budżet i wieloletnią prognozę finansową mówiła Lidia Polewany.
Budżet jest skutecznym narzędziem zarządzania finansami jednostki samorządu terytorialnego pod warunkiem, że plan finansowy jest realny. Na etapie planowania dochodów, przychodów, wydatków i rozchodów muszą być uwzględnione wszystkie ewentualne zdarzenia, które w roku budżetowym mogą wpłynąć na te wielkości. W praktyce spotykamy się czasami z zawyżaniem planu dochodów. Właśnie między innymi z tego powodu dotychczasowy instrument dyscyplinujący zadłużenie, jakim jest kwota długu, relacja kwoty długu do kwoty dochodów, no nie spełniał w zupełności swojego zadania, bo żeby ominąć ten wymóg ustawowy, zdarzało się, że jednostki samorządu terytorialnego w sposób świadomy albo nieświadomy zawyżały plan dochodów i w ten sposób przedstawiały organowi stanowiącemu i przedstawiały Regionalnej Izbie Obrachunkowej zgodny z wymogami ustawy budżet. Ponieważ dochody były zawyżane, rzeczywisty wskaźnik kwoty długu do dochodów przekraczał te dozwolone 60%. Stąd realizm planowania to jest podstawa do wykorzystania budżetu jako narzędzia zarządzania finansami, jako narzędzia rozwoju jednostki samorządowej.
Jednostki samorządu terytorialnego.
Dr Łukasz Prysiński przedstawił temat pod tytułem Samorząd terytorialny jako stymulator lokalnego rozwoju gospodarczego.
Dlatego ważne jest, żeby samorząd terytorialny wspierał nie tylko działalność gospodarczą, bo działalnością gospodarczą jest, ale żeby to była działalność produkcyjna, wytwórcza, bo tylko taka w dłuższej perspektywie pozwala na bogacenie się i samorządu, i społeczności lokalnej. Szanowni Państwo, co się wydaje, że kończąc, co wydaje się, że należałoby zrobić tutaj, co mogą zrobić i przedsiębiorcy, i samorząd terytorialny? Przede wszystkim planowanie wspierania nie tylko powinno być finansowe, ale też powinno być merytoryczne, tak? Oczywiście uproszczę sprawę. Należałoby zatrudnić przedsiębiorców, którzy będą wiedzieli, jak to robić, tak? Bo to nie jest takie proste. Ale załóżmy, że nie. Wówczas wydaje się, że dobrze jest wspierać nie tylko finansowo, ale przede wszystkim wspierać przedsiębiorców, żeby pozwolić im się organizować. Ja jeszcze raz wrócę do związków pracodawców, proszę Państwa. To jest twór, który funkcjonuje w wielu krajach. Na przykład świetnie funkcjonuje we Włoszech, przynajmniej funkcjonował kilka lat temu. Tak? Związki pracodawców, izby gospodarcze, niektóre w niektórych regionach są na tyle silne, że bronią i lokalnej przedsiębiorczości, współpracując jak najbardziej z samorządem. Ale jeżeli uznamy, że region jakiś, niech to będzie powiat skarżyski na przykład, chciałby rozwinąć się w takim a takim kierunku przedsiębiorczości, no to pytanie w jakim i dlaczego. Jeżeli będziemy wspierać przedsiębiorczość każdą, wówczas te środki, te cele, te zadania, to wszystko się rozejdzie gdzieś. To powinno być zogniskowane, na przykład w usługi, czy wytwórczość taką, czy inną. Natomiast powinno być to poprzedzone badaniami, analizami ze strony zarówno urzędników, jak i samych zainteresowanych, czyli przedsiębiorców.
Konferencja nie była jednorazowym wydarzeniem. W najbliższym czasie w ramach kampanii będą podejmowane kolejne akcje przez starostę Michała Jędrysa i przedsiębiorców zachęcające do robienia zakupów w osiedlowych sklepach i korzystania z usług lokalnych przedsiębiorców. Zaplanowano m.in. rozdawanie ulotek mieszkańcom. Do lokalnych sklepów trafią też plakaty promujące kampanię Wspierajmy naszych. Ponadto uruchomiona zostanie strona internetowa www.wspierajmynaszych.pl, na której znajdować się będą informacje o przedsiębiorcach, którzy biorą udział w kampanii. Kampania Wspierajmy Naszych prowadzona jest wspólnie ze Stowarzyszeniem Przedsiębiorcy Skarżyska, ale każdy zainteresowany lokalny przedsiębiorca może do niej przystąpić. Akcja kontynuowana będzie również w przyszłym roku.